Good morning! Witam, kochani, na moim kanale. Dzisiaj są moje urodziny. Obchodzę dzisiaj urodziny dwudzieste pierwsze. Chciałabym. No troszkę starsza jestem niż niektórzy myślą.
Mówię.
<laughs> Jemy śniadanko, Justynka zrobiła śniadanie, także jemy. Dzisiaj już nasz ostatni dzień, wychodzimy o dziesiątej, mamy jeszcze półtorej godziny niecałe, żeby stąd wyjść. Zjemy śniadanko, wypakujemy się na zewnątrz yy, i jedziemy dalej. Tak się prezentuje nasze śniadanko na papierowym talerzu. <laughs> Nie chcemy już brudzić, żeby nie zmywać. Mamy też herbatkę. Że dostałam prezenty, to mam od rodziców prezencik, a tutaj od Justynki. Tutaj już kartkę otworzyłam z pieniążkami. I mam tutaj, już otwierałam, ale chciałam się podzielić tą wiadomością, co ja tutaj jeszcze mam. Mam taki piękny wisiorek. Wygląda jakby jakiś ocean, gdzie mi się kojarzył z Cape Cod. Taki ładny, kręcę go normalnie, jakby ocean sobie tam był. I tu mam jeszcze jeden, też bardzo, bardzo ładny. I ten jest o rodzinie. I tutaj pisze tak: Family is the circle of love. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba.
And it spins.
And it spins. I love it, I love it, I love it. I tutaj od Justynki jeszcze nie otwierałam, także zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. Uuu, uuu, jakaś fajna sukienka. Ja, jakie fajne. Proszę bardzo. Jakie fajne spodnie. <laughs> Capri Land. <laughs> Następne spodenki też fajne. Takie lubię, ja lubię, jak są y, ciasne. I co jeszcze? O matko, jeszcze coś jest tutaj. O, ale fajne. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo. I jeszcze jakiś Clinique bronzer. Taki. Także jestem normalnie zadowolona. Prezentów, a prezentów za dużo, moje kochane. Za dużo wszystkiego. I chciałam Wam podziękować bardzo. Thank you, mami.
I love you.
O, thank you, Justynka.
Yeah.
Mua. Bardzo. Także jestem zadowolona. Szykujemy się do wyjścia i, i tyle. Także pa, pa, do zobaczenia za chwilę. Wyjechaliśmy już z hotelu, teraz przyszliśmy na marina. Będziemy jechać takim water taxi na y, wyspę, można tak powiedzieć. Y, tam jest plaża i tam będziemy sobie siedzieć i opalać się. Chyba nie za długo, bo za gorąco jest, ale przynajmniej taki fajny experience.
Poleciał ptaszek? Gdzie ptaszek jest? Poleciał.
Where's the one?
Idziemy właśnie na wycieczkę.
Oh, we're going to that other. No, I don't want to go.
You don't have to go. Jesteśmy już na tym water taxi. Będziemy jechać. Milanek się cieszy? Cieszy się?
He called me.
Okej, jedziemy.
No, he called.
Zaczynamy. Gdzie jedziemy? Już dopływamy na miejsce. Jak tu ładnie ta plaża wygląda, taka niebieska. O, tak nasze taksi wygląda. Wyszliśmy akurat z water taxi i idziemy na plażę.
Your turn.
How? Can you sing it again?
That's okay. I can potato.
A tam odbywa się sesja modelnicza. <laughs> A my tutaj sobie spokojnie siedzimy i bawimy się z Milankiem. Tak się prezentuję ja. Dobrze, że się posmarowałam kremem, bo inaczej to bym się spaliła. Gdzie idziemy?
Now do this.
O, nie wiem. Gdzie idziemy?
Do this.
Ja będę tutaj jeździć excavator. Tak? <laughs> Jeździmy. Juhu!
That's how you do this. Now your turn.
Okej. Can you look at me?
Yeah.
Gdzie ja jestem?
Yeah.
Nie ma mnie?
Yeah.
Zgubiłeś mnie.
Oh my gosh, look at these! Milanek, look at these!
Um, this is for they. This is made of jewelry, and this is like a hundred dollars.
This is so pretty. Wow.
Wow, Juliet. That's this is like a hundred dollars for my.
Ale ładne. These are so beautiful.
O, tam jest seals.
Drugi idzie. Oni się wcale nie boją. Oni się wcale nie boją.
Już przypływamy do portu po naszej wycieczce.
There was one that had uh, actual sailboat had a sailboat.
Ice cream.
Wróciliśmy już z wyprawy. A tutaj proszę bardzo, Seal na nas czeka. Oj, poszła.
Oh,
Jest. Patrzcie, jak Milankowi dobrze. O, on to umie się ustawić. Julianek ma trochę gorzej, musi chodzić niestety. Przyszliśmy na lody. Uhu, ja mam mint chocolate chip. A ty? Pecan.
Butter pecan.
A Julianek? Vanilla, oczywiście jego ulubione. Milanek też ma vanilla i jeszcze ma gummy bears. Mama je czekoladowo-śmietankowe. Także smacznego. Ja mam takie yummy, yummy. Jesteśmy teraz pod mostem, można tak powiedzieć. Prawie, że Julianek to sobie tam chodzi. Nie wiem, czy go widać. Ale my odpoczywamy, czekamy na rezerwację, bo dzisiaj mamy rezerwację o piątej z okazji moich urodzin.
Lillian, you're too big to go there. I can go there.
I czekamy na nasz czas.
I smart.
Chodziliśmy sobie troszeczkę tą główną drogą, zeszliśmy do różnych sklepów, a teraz postanowiliśmy sobie troszkę odpocząć. Tutaj mamy trochę cienia, także jest bardzo przyjemnie.
He, ho, he, ho, ho, ho. He, ho, ho, ho. He, ho, ho, ho. He, ho, ho, ho. Oh my god, I did it miss. Oh my god.
Jesteśmy w restauracji mojej urodzinowej. Jest bardzo ładnie, klimatycznie, podoba mi się bardzo. Już chyba wybraliśmy, co chcemy do jedzenia. Menu mamy nie, nie takie, co można na papierze czytać, tylko trzeba było wejść i zrobić zdjęcie takiego barcode. I wtedy można było sobie wybrać, co chcemy. Jak przyjdzie, to zdamy relację, czy dobre, czy niedobre. Ale byliśmy już wcześniej w takiej restauracji i było bardzo smacznie, także na pewno i tym razem będzie to samo. Wszyscy bacznie czekamy.
Steady away. Oh, the right course. Can't hit the other. Yeah.
Rybka już przyszła dla Julianka. I grilled chicken dla Milanka też przyszedł. Najwidoczniej mu smakuje. Nawet tańcuje przy tym.
Jolka, ty chciałaś risotto, tak?
Tak.
Yeah, the sauce, it tastes really good together.
Przyszedł nasz obiadzik. Smacznie wygląda. Ja mam y, tutaj z grzybkami risotto i z chickenem. Mama ma taki y, pork chop przypiekany z arugulą i z ziemniaczkami, a Justynki jeszcze przyjdzie. Y, coś troszkę zamiana była. O, proszę bardzo. Yummy, yummy.
Can I drink something too cold? This because.
No, moja ładnie też wygląda.
Justynki też już jest.
And then this.
Hello, Yolanta.
Hello.
It's your birthday.
Hello.
Yeah, yes it is.
No. How are you feeling?
Um, <laughs> dobrze, moje jedzenie jest bardzo dobre. Risotto. Chyba w tamtym, za tamtym razem miałam chyba też to samo. Prawda? Coś mi się przypomina. Pamiętasz, co ja miałam? Tak, tak. Smakuje nam bardzo. A twoje? Twoje lubisz?
Salmon tacos.
A dasz radę jeszcze jedno zjeść?
No, chyba nie.
Do domu weźmiesz. Także thank you for inviting me.
<laughs> You're welcome.
I don't hear it.
<laughs> Hi. How are you? You're so cute with your blue eyes.
Wyszliśmy już z obiadu i teraz jesteśmy na plaży Marconi Beach. To jest ostatnia plaża, którą odwiedzimy, zanim pojedziemy do domu. Są wielkie fale, nie jest tak chłodno, myślałam, że będzie chłodno. Jest zachód słońca, ale to, to nie jest plaża z zachodem, y, tam jest zachód, um, tu jest wschód, także jest ładnie, są wielkie fale. Jakiś pan uczy się y, surfingu. Nie wiem, jak się nie boi, bo tutaj jest zakaz właśnie, ym, znaczy nie wiem, czy zakaz, ale y, na swoją odpowiedzialność się pływa, bo tutaj jest shark warning. I były też y, tutaj foczki, pływały, widzieliśmy już, ale fale są niesamowite, naprawdę niesamowite.
I never see these big waves. Oh my God.
Chyba już widzieliście te e, duże fale, takie, że normalnie strach się bać. Wow, idzie następna! Zobaczcie. Tak to jest. Także chciałabym się już pożegnać z wami. Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia następnym razem w kolejnych wakacjach, w kolejnym vlogu. Fajnie, że byliście z nami i życzymy wam miłego dnia lub też miłego wieczoru. Do zobaczenia. Pa, pa!